Cześć, witajcie, jestem Max20, jesteśmy dzisiaj na serwerze zupełnie nowym i od razu wam mówię, że odcinki z tego serwera to będzie już taka seria, mi się wydaje, stała. Odcinki z tego serwera będą nagrywane chyba bardzo często. Ten serwer po prostu jest epicki. Wszystko wam już zaraz pokażę, co i jak na tym serwerze. Na razie chodźmy na homa i wszystko wam już tutaj pokażę. Więc tak. Na działce mieszkam z koleżanką, to jest jej domek, to jest mój. Tak, tutaj mam taką tajną skrzyneczkę. Proszę bardzo, takie rzeczy. No ale jak na początek, bo gram tutaj od wczoraj, więc jak na początek to nie myślę. Tu będzie jakiś telewizorek, coś tu jest dywanik. A to cobblestone, to wiadomo co to jest. Drewno, jedzenie, tu jakieś mieczyki, surowce, 3 diamenty. Więc jest w miarę ok. Co 36 godzin możecie sobie zrobić coś takiego. Diaks. Ale jeszcze nie mogę przez 10 minut tego zrobić. Jak właśnie z rud nie wypadają rzeczy, wypadają rzeczy tylko ze stone'a. Po prostu musicie mieć wysoki level górnika. Więc to jest tak. Teraz. Przed tym jak zaczynaliśmy ten odcinek, byłem na ekspiarce. Więc teraz muszę powkładać te rzeczy z ekspiarki. Tutaj. To jeszcze to, to i to. Później do jedzonka pójdzie to wszystko. A to sobie wezmę to wszystko tak ogólnie do narzędzi. Okej. I będzie już chyba wszystko ogarnięte. Dobrze, chodźmy na spawn. Pójdziemy sobie teraz na spawn i tam wam pokażę. Tutaj są wszystkie teleporty. Tutaj nie wpisujesz warp i tutaj TP. A właśnie, jeszcze zanim to, nie powiedziałam wam o mojej najważniejszej zmianie. Optifine, Rei's Minimap i co jeszcze? Aha, i AutoJoin, dzięki któremu po prostu to ułatwia wbijanie serwery. To jest las, po prostu klikacie i was tepa. Teraz sobie pójdziemy ekspiarkę. Patrzcie, jak to się gotuje. Po prostu sobie tutaj wchodzicie i ekspicie. Tyle. Po prostu. A, co to jest? No weź, no. Co to było? Wyskoczył mi. Dziwne. Dobra, nieważne. Aha, już nie będzie skrzypień w tle. Tak, dzisiaj byłem po nowe krzesło. Takie jakieś biurowe. Kurde, jak to wygląda.
Jakbym normalnie, nie wiem, w jakiejś kancelarii siedział. Takie jest to krzesło. No i dobrze, program do odszumiania sobie jeszcze muszę ściągnąć, żeby po prostu nie było takiego szumu z mojego mikro, bo to jest po prostu coś niewiarygodnego. Nie wiedziałem, że tak aż można szumieć coś. No dobra, ale to się kotłuje. Spadaj. Głupie są te pajęczyny, według mnie one są bez sensu. Nie wiem, czy już to mówiłam, to jest serwer DiamondCraft, czyli serwer naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajny. Bardzo mi się ten serwer podoba i cóż, tak jak mówiłem, seria będzie się bardzo często tutaj pojawiać. Bo to jest chyba pierwszy serwer, oprócz MX Game kiedyś, który mi się aż tak bardzo podoba, więc jest spoczko. To są szkielety, bo to jest tutaj coś takiego, żeby po prostu nie mogły strzelać. I dobrze. Uff. Ale muszę przyznać, że serwer naprawdę robi bardzo pozytywne wrażenie. Ha, tu usunęli jedną. I dobrze. I dobrze, i dobrze. Cieszę się naprawdę, że udało mi się to ogarnąć. Teraz filmy HD i jest to w miarę okej. To jeszcze program do odszumiania i mogę nagrywać. Dziękuję jeszcze teraz przy okazji. Dziękuję Wam za 22? Tak, za 22 widzów. No i cóż, nie będę Was prosił, żebyście mi dawali więcej łapek w górę, nie będę Was prosił o nic. Już po prostu, jeśli Wam się coś podoba, to róbcie co chcecie. Nie będę Was zmuszał, żebyście dawali mi łapki albo nic innego. Wydaje mi się to po prostu bezsensowne i to się wtedy po prostu mija z celem. Co grzybek? Tak, też cię lubię. I to po prostu jest według mnie zupełnie bezsensowne. Więc róbcie co chcecie, oglądajcie moje filmy, jeśli chcecie, jeśli nie, to... Właśnie, wrzuciłem dobę, dokładnie dobę temu wrzuciłem mój film z hardcore'u z KKF-a i już ma prawie 40 wyświetleń, więc dzięki wam za to. Bardzo wam dziękuję. I na hardcore z KKF-a jest super news. Kolega mój, o ile się nie mylę, on ma nick Flap. Nie pamiętam, jego link będzie może w opisie. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Dzięki niemu po prostu Dał mi dużo żelaza, mam żelazną zbrojkę. Tylko po prostu obydwoje dedliśmy, które mieliśmy napad na gildię. Teraz mamy bana, odbanowaliśmy się. Więc wszystko jest ogarnięte, ok. Ale mamy gildię, jest naprawdę super. Mam nadzieję, że w przyszłości nagram z nim odcinek. Będzie to na pewno odcinek bardzo fajny. Czekajcie, jak on się nazywa? Sobie zaraz przypomnę. Muszę sobie przypomnieć. Kurde, gadałem z nim 3 godziny, muszę pamiętać. Ale mi się wydaje, że na Flaucio? Coś, nie, coś w tym stylu, nie wiem. Ech, pewnie teraz słyszycie tylko nawalanie mojej myszki. O, nie lubię jej. Strasznie głośna jest. To jest trochę dziwne. Juhu. I tak, dostałem od kilku kolegów głosy, żebym polecił kanał. Bo to ktoś tam ma 7 widzów, chce mieć więcej, ja mam więcej od niego, to chcę, żebym mu zareklamował, więc dam linki do kanałów moich kolegów. Jeśli będziecie zainteresowani, to oczywiście patrzcie. Filmy naprawdę niektóre są fajne, więc mam nadzieję, że będziecie je oglądać. No i w sumie tyle. W sumie tyle. Z takich ogólnych newsów. Teraz zajmujemy się tylko... Ale fajnie jest fajnie. Cześć! Fajnie wyglądasz. Fajnie masz oko. <laughs> A ja bez sensu gadam. Kurde, zamiast... Co ja robię? Co ja robię? Zamiast shifta teraz klikam cały czas control, przyzwyczaiłem się. Ja chcę tu 30 level, chcę sobie coś zenchantować. Niech sobie miecz. Uhu! Ja chcę tą sztabkę. Dobra. Nawalamy, nawalamy. O! Palec mnie boli. Palec mnie boli. A szybciej! Jest 30. Jest 30. 30, palec mnie boli. Uff! A weźcie sobie ten mieczyk. Ja będę edytował, zobaczycie, że mi coś głupiego wejdzie. Sharpness mi wejdzie. Looting Sharpness. Mówiłem, że mi Sharpness wejdzie. Looting to jest chyba, o ile się nie mylę, to jest odwrót. Nie, nie pamiętam, przyznaję się. Bez bicia, nie pamiętam. Chodźmy na homo, pokażę wam jeszcze jedną rzecz na tym serwerze i będziemy, myślę, kończyć ten odcinek.
Okej, teraz tak, sobie tu wszystko ogarniemy jeszcze. Jak jesteśmy w domku. O, wiem, co zrobimy. Zrobimy tutaj taką klatkę. Fajnie. Spoczko. To sobie chowamy z naszej skrzynki. To sobie weźmiemy. To będzie nasze jedzenie na podróż. Okej, jeszcze sobie w sumie możemy wziąć troszeczkę jabłek. <coughs> Sorry. A, dobra. Bierzemy kilofy w dłoń. Tak, 2, 3. 3. Będziemy hardkorami będziemy. Chodźmy teraz do spawna. Aha. 3 sekundy. Bo to jest, o ile się nie mylę, 40 sekund blokada. Nawet przyznam się, że nie jestem zachwycony z tego. Czasami to przeszkadza, a czasami jest to pomocne, szczególnie na PvP. Gościu się nie może po prostu tepnąć. No i dobrze. Surowce od razu mówię. To będziemy kopać, to będzie fajnie. Znaczy, tu będzie kampić pewnie. O, widzicie tam? Tam, o, tam. Widzicie? Kampi zawsze taka grupa. I jak ktoś idzie, to oni zaraz go dodają, więc to jest... Już wiem, to chyba z kilka razy dedłem takie osoby. Po prostu tego nie lubię. Przyznaję się, że tego wręcz nienawidzę. Później wam jeszcze pokażę jedną rzecz. Nagram sobie takiego specjala i nagram wam jeszcze później ogólnie wszystko, co się dzieje na hardkorze USKKF-a. Pokażę wam na stronce, która ma miejsce w rankingu. Popatrzymy sobie, bo dzisiaj widziałem, jak Deadly i Rola i mi się wydawało, że to był i Delty, ale i Znikna i też youtuber. Teraz nie pamiętam. Też youtuber dla i Rol i ktoś tam jeszcze. Chyba nie i Delty. Przyznam się, że nie wiem. Nie wiem. Dobrze. Uhuhu, fajnie tam mają. Tutaj zaraz wam pokażę, o co tutaj wszystko chodzi, jak to będzie. Koledzy tam są. Ja tam nie idę. Zapomnijcie. Zapomnijcie, nie. Ja tam nie idę. Dobrze, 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 dobrze. Teraz tutaj. Tu się wkopiemy. To będzie nasze super miejsce.
I zaraz pewnie zobaczycie, że będziemy kopać tutaj nasze... O, widzicie, węgiel wypada na przykład. To jest tylko taki przykład. Bo tak sobie wykopiemy dużo i zobaczycie, że po jakimś czasie diaks tam nawet wypadnie. Im wyższy poziom, tym częściej to się zdarza. Więc mi się wydaje, że to jest fajniejsze niż szukać tych rud. Znaczy, na pewno jest łatwiejsze. A czy fajniejsze, to nie wiem. Poza tym na serwerze oprócz tam jest chyba 4 strony tych warpów różnych, tych teleportów. To są aż 4 takie pokoje, więc sporo jest tych wszystkich rzeczy. Naprawdę, naprawdę to jest fenomenalne. Poza tym to jest Survival Games. Chyba wszystkie takie najpopularniejsze areny są na Survival Gamesie i także jest Majot, na którym jest też wiele aren, więc serwer jest fenomenalny. Dlaczego mówię cały czas więc? Kurde, nie wiem. Cały czas tylko gadam więc. Przydałoby się jakieś tam punkty na mapie sobie zaznaczyć, jakieś waypointy, żeby na przykład jakbyśmy tutaj sobie coś zbudowali. Właśnie, może sobie zrobimy taką podziemną fortecę. Fajnie, fajnie, fajnie by to wyglądało. Dobrze, IP będzie w opisie. Chwilę jeszcze tutaj wykopiemy tą ścianę do końca. Tepniemy się na chowa i tam sobie zakończymy odcinek. Co by jeszcze tu gadać? Co by jeszcze gadać? Przyznam się, że nie wiem. Dobra. Ja się strasznie powtarzam. Czy coś mówię, przyznam się albo... Kurde, tak, nie przyznam się. Albo więc. Denerwuje mnie to samego. Po prostu nie wiem, co gadać na odcinkach. Się ogadałem, ogadałem i super. Chociaż tak, jak już jesteś popularnym youtuberem, to nieważne co powiesz, wszyscy dadzą łapkę w górę. To jest takie dziwne. Czy ktoś coś powie głupiego, czy mądrego, no, tak dacie łapkę w górę, bo to jest youtuber, wasz ulubiony. To jest takie dziwne. Ten gościu cały czas tutaj siedzi w tym zamku. Cały czas. Chciałem tak zobaczyć, co on tutaj tak kombinuje. Labirynt. Zobaczymy, czy on ma ten. Czy ma skilla. No schował się, tak, schowaj się. Zjem cię. No dobrze. Ten domek mi się nawet podoba, więc na jego tle sobie zakończymy. To się po prostu fajnie wygląda. Zresztą to jest pełno takiej pięknej budowli. Dom nienormalnego. Pukać.
Jeszcze jest fajnie, fajnie. Magazyn. Fajnie tu ma. Słodko, co? He, epicko. Dobrze. Mi się wydaje, że tutaj sobie skończymy odcinek. Pyk, pyk. Dobra. Więc tak, dziękuję wam za oglądanie odcinka. Trzymajcie się. Komentujcie, subskrybujcie. Wami się żegnam już.